Odkąd wprowadzono kartezjański układ współrzędnych, funkcjonuje prosta umowa. Wartości funkcji odczytujemy zawsze na osi y. Tam też szukamy zbioru wartości tej funkcji. Z kolei na poziomej osi x mamy argumenty funkcji. Widać z tego rysunku, z tej odwróconej paraboli, że wartości są mniejsze lub równe dziewięć. Ta dziewiątka jest osiągalna tylko dla jednego argumentu, mianowicie wtedy, gdy x jest równy jeden. Jeśli x jest od jedynki różny, większy lub też mniejszy, no to mamy już odpowiednio mniejsze wartości. Także zbiór wartości tej funkcji to jest taki oto przedział. Są to wszystkie liczby mniejsze lub równe dziewięć, także tutaj w dziewiątce przedział jest domknięty. Zadanie okazało się bardzo proste, więc teraz jako dodatek proponuję, patrząc się wyłącznie na rysunek, odczytać z niego to wszystko, co jest potrzebne do uzyskania wzorów tej funkcji w postaci kanonicznej, iloczynowej i ogólnej. Nie będziemy nawet patrzeć na te dane liczbowe podane w treści zadania, wszystko odczytujemy z obrazka. Na początek wierzchołek, którego pierwsza współrzędna, czyli odcięta P, ma wartość jeden. Druga współrzędna, czyli rzędna wierzchołka, to jest dziewiątka i to jest zarazem największa wartość tej funkcji kwadratowej. Kolejne łatwe do odczytania parametry to miejsca zerowe, minus dwójka i tutaj w tym miejscu drugie miejsce zerowe, czyli czwórka. No i tak, to nie jest koniec, ponieważ tutaj mamy jeszcze jeden bardzo ciekawy punkt, punkt przecięcia paraboli z osią y i to jest nic innego jak wyraz wolny c, który występuje we wzorze ogólnym. Teraz jeśli spojrzymy na wierzchołek i przesuniemy argument o jednostkę w prawo lub w lewo, to może zdecydujmy się na przesunięcie w prawo. Przesuwamy w prawo o jednostkę, to teraz, aby dojść do wykresu funkcji, mamy spadek wartości, który jest równy minus jeden. I to minus jeden to jest nic innego jak pierwszy współczynnik występujący we wzorze. To jest ten współczynnik a przy x do kwadratu. Tak będzie zawsze, jeśli odejdziemy od wierzchołka o jednostkę.
To teraz już bez problemu możemy zapisać postać kanoniczną. Wprowadzamy w miejsce P i Q znane liczby i w zasadzie mógłbym już wprowadzić w miejsce a minus jedynkę, ale wyznaczymy tę minus jedynkę formalnie, podstawiając współrzędne innego niż wierzchołek punktu z tej paraboli. To mogą być miejsca zerowe, ale to może być też ten punkt przecięcia paraboli z osią y. Podstawiamy zero w miejsce x i dostaniemy wartość równą osiem. Po podstawieniu zera w to miejsce w nawiasie dostaniemy minus jedynkę, ale podnosimy ją do kwadratu, więc dostaniemy a plus dziewięć równe osiem. Potwierdzamy, że a jest równe minus jeden, stąd taka postać kanoniczna. To przechodzimy do postaci iloczynowej. Podstawiamy w miejsce x jeden i x dwa miejsca zerowe, ale uwaga na zmiany znaków. Teraz ponownie udajemy, że nie znamy a i szukamy punktu z paraboli do podstawienia. Nie możemy podstawić miejsc zerowych. Mamy tutaj wyraźnie widać dwa punkty do wykorzystania. Ponownie możemy wykorzystać punkt zero osiem, ale ja wykorzystam wierzchołek. Chodzi o to, że gdy podstawimy w miejsce x p, to coś ciekawego się stanie z tymi liczbami w nawiasach, bo to będą liczby przeciwne. Faktycznie w pierwszym nawiasie jest trójka, a w drugim minus trójka. Gdyby się okazało, że ten warunek nie jest spełniony, to to już jest wyraźny sygnał, że gdzieś popełniliśmy błąd. W każdym razie dostaniemy minus dziewięć razy a i to jest równe dziewięć, co potwierdza, że a jest równe minus jeden. Oto postać iloczynowa. Pozostała jeszcze postać ogólna, którą możemy otrzymać albo z postaci kanonicznej, albo z postaci iloczynowej, albo możemy wyliczyć brakujący współczynnik. Znamy a, znamy c, nie znamy b. Tyle, że wiemy, że pierwsza współrzędna wierzchołka P to jest minus b dzielone przez dwa razy a, czyli dwa razy minus jeden, co daje minus dwójkę, i to jest równe jeden. Tutaj mamy b dzielone przez dwa równe jeden, czyli stąd wniosek, że b jest równe dwa. Oto kompletna postać ogólna. Proszę sprawdzić już samodzielnie, że przekształcając postać kanoniczną i postać iloczynową dojdziemy do tego samego wzoru.